Nie ma kurwa żadnych McDonaldów, K F C, Burger Kingów czy innych tego typu gówien.
Kurwa. Tak, pójdzie i zadowolony jest.
Ten materiał na pewno nie zostanie zasponsorowany przez McDonalda, K F C, Burger King, bo inne gówno.
A właśnie, muszę Coca-Colę dopić.
A, e, a ja mam Pepsi, a ja mam Pepsi, chcesz?
Podziękuję, kupiłem czteropaka.
Nie pytam się ciebie.
Ty kur...
Wysłuchajmy hymn narodowy oczywiście.
Nie.
Polska, Anglia, wielki rewanż.
Nie, ja, her... ja hymn polski sprzedałem wczoraj za cztery koła.
Ile kurwa?
Cztery koła. A po tym meczu, a po tym meczu
Masz auto.
I masz auto.
sprzedaję, a po tym meczu sprzedaję Pope'a i Bena White'a i zarabiam sto ka.
No i gdzie wady?
Brak.
Powodzenia tego typu.
Nie podziękuję, żeby nie zapeszyć, zwłaszcza że ostatni mecz nie był zły.
Czy football is coming home, czy jednak historia w końcu się sprawdzi, tak jak na tych animacjach z gry Euro dwa tysiące dwanaście?
E, Football is coming whore.
Futbol, futbol. Już jutro o dwudziestej. Na Melonawka Sports.
Bo sobie dzisiaj zrobiłem zapas ciperków na jutro.
O Boże!
Ej! Brawo Kamczyk! Ależ odbiór, ale to jest goat.
Co to było, panie Smith?
Pyk! Laga! Kamczyk, zastaw się! Ej, kurwa.
Dobra, a teraz najgorsza część tych moich notatek zjebanych.
Nie? Ta, laga.
The Polish Cafu.
The Polish Cafu.
Faul, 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 faul. To jest kobieta, jej się nie dotyka.
The Polish Cafu.
No. Um, zróbmy coś niekonwencjonalnego. O Boże, o kurwa.
Dopiero teraz ogarnąłem w ogóle fakt, że Szkoci powołali więcej piłkarzy z Hearts niż z, z Rangersów.
Moja! Ła.
Hearts.
Z Hearts of Midlothian.
Z serduszka powołali?
Tak, od serduszka te powołania wysłane.
Brawo, Żurkowski. Kamczyk.
No, Davis, kurde!
Zostaw się!
No.
To jest tylko kobieta. A. Jadon Bento. Bento. Oj. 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 Oj.
No, ma, <laughs> Matysik.
I jest Jakub Kiwior. Jaki goat.
To
Nie, Matysik właśnie dał się objechać. Żurkowski, jaki goat. Warto było zrobić całą Ewo... Kurwa, ma, ma, bla, Kamczyk. Smith. Ależ ona szuka tam miejsca. Gray! I bułka.
pierwszy strzał w tym meczu w trzynastej minucie.
Bułka.
To i tak dobry czas. O Boże, Mati! Ja wiem, że my gramy na Anglię, ale nie musisz sabotować.
To nie, to niezły Polish Cafu z tym przyjęciem.
Matysik! Jebudu! O, pyk! Klasyka polskiego futbolu.
Lagizmu.
Haha!
Ha!
Nie spodziewałeś się mnie tak wcześnie.
Yeah.
Oddaj piłkę!
No.
Upierdol!
Oddaj piłkę! Ryszard Draniu!
No.
Zabraniam. No kurwa.
Przepraszam.
Oj.
Serio? Nie no, rozpierdolę zaraz tę grę, naprawdę.
Tony Bloom went to Europe in a brand new Skoda.
Da.
W, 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 Jakub, Jakub, morda.
Młode. Jakub, Jakub.
O Boże.
O, o, o Boże!
Mołda.
Dziękuję, panie Włodzimierzu.
Ja rozumiem, że pan jest martwy, ale kurwa.
<laughs> Ja ale kurwa.
Można lepiej piłkę podać, nawet od martwej nogi.
Noga, noga wypoczęta, a noga martwa.
No, noga żywa, noga martwa to dwie różne nogi.
Aha, od bramki, okej.
Tak jest.
Easy.
I my narzeka, i my narzekamy, że my bierzemy piłkarzy, co w klubach nie grają.
Haha. Kiwka. Pyk. Cyk. Klasyka futbolu. Laga na Sebastiana.
Okay.
Kurwa.
Riz, tobie nie kazali biegać?
Bo na jeszcze ja.
Ile kurwa on zagrał? I on na euro jedzie?
Jopczyk, ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Co ona ugotowała czymś takim? Jezus Marian. Aha. Zajebiste trzy i pół kreski.
Ja
Aha.
Aj!
pierdolę. Taki ktoś kurwa
Aj, ty, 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 ty.
na euro sobie jedzie, nie?
Ten way to heaven.
No.
Dobrze, Żurkowski.
A nagle zwrotność dwadzieścia.
Dobrze. Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski, opanuj tą piłkę, chuju. Haha! Kurwa.
Haha!
Kamczyk, goń tą kurwę! Oj. Nie ma!
Oj,
Co to za parada w ogóle z dupy?
oj, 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 oj!
On się przewrócił.
Przecież to w środek poleciało.
On się przewrócił. On się przewrócił przecież.
Przecież to poleciało w środek.
Ty no poka mnie to. Ja rozumiem, że miał dużo miejsca. Ale bez przesady. Przecież co to za gówno?
Co to za padaka? Ale chuj, gol to gol.
A więc jednak Polacy znowu tracą bramkę. Czy to jest kolejna okazja, że gdyby nie ten jeden mecz, to znowu bylibyśmy najlepsi? Dawniej mecz na wodzie. Czy wykluczenie Zbigniewa Bońka.
Później Portugalia.
A teraz Portugalia jeszcze była w międzyczasie. Czy teraz Smolarek gol!
Jak to? Jak to nie ma spalonego?
Włodzimierz Smolarek! Tak, tak, serduszko!
Jakim prawem to przechodzi? Przepraszam bardzo.
Nie wiem, <laughs> ale chcę to też zobaczyć. Jakby i to nie dlatego, żeby prowokować, ale nie ukrywam, nie chciałem do niego podawać.
Jak to ma...
Poczekaj. Ej, dziewiętnastka, dziewiętnastka łamała linię.
Davis. A, klasyka.
Bo u góry to przecież wszyscy byli przed nim i też miałem takie w ogóle, że o co chodzi.
Ech.
Jakub Moda! Jakub Moda!
No o chuj chodzi z tą Smith nagle. I chuj.
Oj!
I to jest gol, to jest gol, bo kurwa Edwardsowi się nie chce biegać.
Disney! Kurwo jebana!
Aha.
Przestań mi Polskę prześladować! Pedale kataloński w dupę jebany!
Ta, ja dzisiaj tak w robocie miałem moment, kurwa.
O, o Jezu, Żurkowski, powinieneś to przyjąć. Stanway to hell! O kurwa.
Co nie, co nie Piotr?
Nope!
What?
Miłosz Matysik, jaki goat!
Ja się w robocie, kurwa, się poczułem.
Nie wiem, co powiedziałeś.
Ja się dzisiaj tak w robocie poczułem, kurwa. Pakuję sobie spokoju zamówienie do tego, do wyjazdu, po czym dowiaduję, ogarniam, że kurwa one jest odbiorem osobistym. I nie muszę tego pakować. I wtedy myślę sobie, to ja robię z siebie w błazna w dupę
Oj, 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 gol.
A kto ma brata
jebanego.
Jezus!
Downa?
O Boże. Pardon?
To ja robię z siebie w błazna w dupę jebanego.
Wylewazo. Samobój Marcina Bułki.
Nie, jak to, panie Marcinie, nie!
Co on odpierdolił?
Aha.
Ewelina Kamczyk! Kamczyk! No ty kurwo! Ej, kurwa.
Ej, kurwa. Ja pierdolę, robię te statystyki i widzę, jak ta, jak, jaka ta kurwa Szkocja jest chujowa. Ja jebie.
Panie sędzio Gwizdek.
Jeszcze laga! Kurwa!
Brawo Stanway.
Już widziałem, jak ta laga przechodzi. Smolarek ma sam na sam. I to kurwa marnuje. No. Polacy znowu jest, są jeden mecz od powtórzenia historii.
Jaka ta kurwa...
Nawet czterdzieści pięć minut od powtórzenia historii, czyli zesrania się mecz przed kiblem.
Tu nawet nie me, met, yy, nawet nie metr, pół metra.
Biorę rozbieg z kilometra.
Jebij w klatę, wyjebało.
Bursztyny wyjebały.
Zajeb...
Kolanami na ryj.
Zajebała pizzę dziewięćdziesiąt kaczek, wyjebałem do Szwecji, a na drugi dzień płynę promem, wym, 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 wym. Patrzę, suka leży, kurwa, naprawdę, co
Aha.
No Modziu!
leżysz, kurwa?
Razy dwa, aha.
Ja wtedy kolanami na ryj,
E, dawaj kiwler, kurwa jebana.
aż bursztyny wyjebało, no i w sumie to chyba koniec tych.
Oj. Czy Anglicy strzelał na trzy? Czy będzie?
Bex?
Czy Marcin Bułka?
Mm. Turnier.
Chujni.
Dawaj, nie zrobisz Dejny. Nie zrobisz Dejny.
No nie zrobię, bo cash. Ale próbowałem.
Ja.
Aha.
O.
Po co zagrać krócej do Beckhama, nie? No, trzeba zagrać na pełną pizdę.
Kurwa Seba.
Brawo, Reece James. Boże, Watkins, czemu ty biegniesz w drugą stronę?
Oj, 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 ale żeś mnie wziął.
Nie zrobiłem pułapki.
Na barana.
Od razu mówię, nie zrobiłem pułapki, nie.
Nie? I on sam z siebie zrobił pułapki.
Tak, bot zrobił pułapkę.
Ty kurwo, sztuczna inteligencjonowana.
O Boże, Beckham.
Nie zrobiłem, bo mi,
O, oj,
Ja
bo
oj, oj, dobrze, dobrze.
pierdolę, White!
Jazda, jazda.
Ty widzisz, jak on kurwa biegnie?
Młodziu.
Ty widziałeś, jak on kurwa biegł?
Nie. Widziałem, przepraszam, dlatego kipnąłem.
Dinozaur jebany!
Nie zasługiwało to na powtórkę, ani nawet serduszko.
Skurwiel pierdolony!
W wylewach po jeden.
Nie no, kurwa, to jeden zero dla ciebie jest w lewa, bo to, co tutaj White odjebał, to zeruje bułkę.
Nie no, sorry, ale Bułka, który sobie najpierw kartuchem gol.
Bex?
Nam skakać nie kazano.
Wielki Bex z piątką.
Wstąpiłem na działo.
Nam skakać nie kazano.
Wstąpiłem na działo, spojrzałem na pole.
O ja pierdolę.
Dwie siarma grzmiała.
Kiedy Polacy już uwierzyli, że coś może się zmieni. A nie, on podskoczył, ale... To był Kiwior? Czy kto to? Cztery? Nie, dwadzieścia cztery.
Eee,
dwadzieścia cztery, całe szczęście. Bo już byłem zdenerwowany, że Kiwior tak gównianie skacze.
nie wiem, co to za rudzielec. A, Frankowski!
E, Frankowski. No co się cofasz? Kasztanie obsrany!
Szmato makler.
Fenerbahce to byś tak nie, nie, nie cofał się.
Ale nie mów mi złego słowa o
Dobrze.
O
Fenerbahce.
Za prosty.
Fenerbahce!
O kurwa, ten jak napierdolił bramek tej.
Nie grałem do Bexa.
Czysto. No. Wygrasz główkę?
No nie, nie, nie.
Mati, brawo Mati. No w dupsko, już tam, już tam ładnie szła piłeczka górą.
Brawo, Davis.
Brawo Miłosz Matysik, jaki to jest goł?
A, no czem, czemu naciskam podanie i musi dwie sekundy minąć, żeby podała tą piłkę?
Rura, rura, rura musi biegać.
Rura, Rura musi je.
O kurwa.
Ja pierdolę, weźcie już przestańcie z tymi bekaniami, bo zaraz naprawdę miskę kupię komuś.
Przepraszam, ale no kepsik wjechał.
Już kurwa dwóch tygodni. Co wejdę na głos?
Ale idzie piłka.
Domi pijany?
Oli Watkins.
Ja?
Ale wyjaśnia go Jakub Kiwior.
Ja.
What a player, what a month.
Absolutnie nie.
He's magic. Szymański. Seba. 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 Kurwa.
Rys.
Mati, wygrasz główkę? Nie wygrasz, bo po chuj.
Po chuj.
O, pa, pa, pa.
Nie.
Brawo, Miłosz Matysik, jaki goat. No, ty szmulo!
Boże, Watkins.
Brawo, Kubuś, brawo, Kubuś. Okej. Dobrze, schowała się za tym paskiem, że jest pauza zakolejkowana.
Mhm. Wygrywam piłkę, ale nie wygrywam.
Lewando, kurwo jebana!
White.
Lewandowska.
Lewando kurwo.
Lewandowska, kurwa, znalazł się.
Ogółem kolejka zakolejkowana jest od... Przerwa jest zakolejkowana od dziesięciu minut. Dobrze idzie. Nie ma! No.
Zima! <laughs>
I mamy przerwę <laughs> w końcu. E, pięćdziesiąt sześć kondycji Disneya. Na to jest tylko jedna metoda.
Zmiana.
Pistolero!
No to jest tylko śmierć głodowa.
Hmm, jak ja tu jeszcze mam zmiany?
Jestem pistolerem jak Krzysztof Piątek.
Po, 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 po.
E, cyk. I cyk.
Co ty chcesz warować, dzbanie jebany?
I... O Jezu, nie on. Nie. Ona musi zagrać w finale. Mhm. Git. dwanaście minut od kolejnego zesrania się reprezentacji Polski. Robert Lewandowski już nie pomoże Polakom w tym meczu.
Nie, żeby pomógł.
Pomógł przez cały turniej.
O, Jarrod Bowen!
O kurwa. Ale się zesrał znowu bułkę. Ja pierdolę.
<laughs>
Jak się zesrał, cwel jebany.
Oh yeah! Golazo! Golazo!
Co to kurwa, tak pizdowata trivela.
Jak on się zagrał z lewej nogi w ogóle?
Tak pizdowata trivela. Żygać się chce.
Cztery słabszej. Jarrod Bowen.
Jared Bowen.
Brawo, Kapitsz.
Oj. I czy znowu Polacy? Brawo, Frankowski. Ty, on wszedł minutę wcześniej i kurwa bramkę strzelił?
No. To był jego, to był jego pierwszy dosłownie kontakt z piłką.
Jaki cwel. Jezus, gorzej było przyjąć jeszcze tą piłkę Smolarek, nie? Podać też mogłeś w sumie lepiej. O,
Aj! Chciałem jeszcze jedno tempo.
tak też może być.
O chuj.
Ja pierdolę.
To chyba była piłka meczowa.
To nie była nadmeczowa, ale to jeszcze była pod, chociaż podpięcie do prądu. Ale kurwa, cały odsłonięty słupek, a ten se pierdolnął.
No, czy, no, czyli, no umówmy się, no to była meczowa.
Nie no, meczowa to jakby był jeszcze remis.
Bo się przesunąłem. Te, teoria, teoria Kowala, no. Przesunąłem się połpem i widzisz.
I w zamian mamy bramkę tu.
Don to Domeda!
Oczywiście. X D kurwa, momentum nie istnieje. Nie ma momentum.
We are the champions, my friend.
Jakie gówno jebane. Cały słupek odsłonięty, to se pierdolnie w słupek. Tutaj łeb kurwa. Triwelka z dwudziestego piątego metra z słabszą nogą.
I to jeszcze z animacją wyjebaną w kosmos.
Op.
O Boże, stój.
Brawo, Tania Pawolek. Tu. Tania Pawolek. He comes from Deutschland to play for Poland. Tania Pawolek. G G.
Yeah, G G!
Polska, Polska znowu się zesrała.
Jest zemsta za derby Kujaw i to z nawiązką.
Kujawy trzeci sezon z rzędu mają mistrza. Jest.
Kujawy górą!
Brawo. Gratulacje.
Teraz tylko jeszcze niech się odbędzie mecz o trzecie miejsce i mecz o piąte i będzie super.
Dziękujemy.
Mecz o wszystko przejebany.
Ja, w cud wierzysz.
E, dobra. Czy zaliczyło mi daily granie? Powiedzcie, że zaliczyło. Zaliczyło.
Aha.
Zajebiście.
Nie będę ci... Mo- Chcesz wiedzieć expected?
Eee, nie. Nie musisz. Ale możesz.
Powiedz.
Żebym się pośmiał.
Miąższ, sześć strzałów, trzy sześć. Ja dziesięć strzałów, dwa siedem.
Aha. No spoko.